Robert, z dobrego serca proponuję, przemyśl jeszcze sobie tą decyzję. Tę decyzję, przepraszam, tę decyzję. Obraziłeś się na selekcjonera, że zabrał ci opaskę kapitana. No ale jeżeli nie miałeś już czasu lub możliwości w stu procentach się poświęcać tej reprezentacji, no to nie dziw się takim, e, takim decyzjom. Pamiętaj, że dobro reprezentacji jest celem nadrzędnym. Także w takich sytuacjach należałoby schować dumę w kieszeń i robić wszystko dla dobra tej drużyny. Przypomnę ci tylko, że Błaszczykowski również tracił opaskę po wielu latach jako kapitan na twoją rzecz. Też się dąsał. No ale mądrzy ludzie przekonali go, że reprezentacja to jest coś więcej niż gra w klubie, niż gra w jakiejś drużynie, nie wiem, choć, chociażby złożonej z gwiazd, ale klubowej. Reprezentacja to jest wielka sprawa. To jest wielki honor w niej grać. Dlatego proponuję ci ochłoń, przede wszystkim ochłoń i na spokojnie przemyśl to jeszcze raz. Polska drużyna narodowa, polska reprezentacja narodowa na pewno cię potrzebuje. Na, na, w takim wymiarze, jakim oczywiście, w jakim oczywiście jesteś w stanie się zaangażować, natomiast nie możesz się na takie decyzje obrażać. No. Bo to jest po prostu kurwa niepoważne, Robert. No to, to, no to przecież tak się zachow-, tak się zachowuje rozkapryszony dzieciak w przedszkolu. No. Zabrali mu zabawki i on nie będzie jadł obiadu, kurwa. No. No nie możesz tak robić.